Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi obchody Święta Policji w Rzeszowie, inwestycje drogowe w gminie Jasło, wystawa prac słowackich artystów w krośnieńskim B W A. W Rzeszowie na Placu Farnym odbyły się wojewódzkie obchody Święta Policji. Do stolicy Podkarpacia przyjechały delegacje wszystkich komend miejskich i powiatowych z całego województwa. Podczas uroczystego apelu wręczono odznaczenia policjantom oraz osobom, które na co dzień wspierają działania policji. A takich działań w ostatnich miesiącach podkarpaccy policjanci mieli wiele.
Zawsze jest okazja do, przede wszystkim do podsumowań, tak jak pan powiedział, do gratulacji też, ale, ale przede wszystkim do podsumowań i oceny funkcjonowania policji, no, w naszym przypadku podkarpackiej policji, a jest o czym mówić, bo tak jak przedstawiali to wszyscy goście i w tym komendant główny policji, od dwóch lat naprawdę jesteśmy poddawani ciężkiej próbie, ale policjanci od dwóch lat przy pandemii COVID dziewiętnaście, przy pomocy policjantom z Podlasia, z Lubelszczyzny, przy obronie nienaruszalności polskiej granicy polsko-białoruskiej i teraz po dwudziestym czwartym lutego tutaj na Podkarpaciu naprawdę zdali egzamin na oceny celujące i, i, i za to należą się szczególne słowa uznania, szczególne gratulacje, bo poświęcają codziennie mnóstwo czasu na to, żeby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom Podkarpacia.
Wojewoda podkarpacka Ewa Leniart zwróciła uwagę na szeroką pomoc, jaką zapewnili funkcjonariusze policji po dwudziestym czwartym lutym, związaną z migracją uchodźców z Ukrainy.
Wyraz uznania dla całego garnizonu podkarpackiego, przede wszystkim za wielkie poświęcenie funkcjonariuszy policji w czasie ostatniego kryzysu uchodźczego, którym Podkarpacie było bardzo mocno dotknięte, bo przecież to my tak naprawdę przyjęliśmy prawie trzy miliony uchodźców, zapewniając im bezpieczny transport do ich miejsc zakwaterowania, ale nie obniżając poziomu bezpieczeństwa dla mieszkańców regionu. To także ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa ruchu, bo niewątpliwie w tym czasie, gdy eksodus się odbywał, ten ruch i drogowy, i, i kolejowy był wzmożony. Zatem policja wykonała swoje zadanie w sposób bardzo dobry. Należą się im przy okazji Święta Policji szczególne słowa uznania i podziękowania.
Drogie koleżanki i koledzy, raz jeszcze za wszystko bardzo serdecznie i gorąco Wam dziękuję. Nisko się kłaniam. Jestem pod wielkim wrażeniem Waszej służby i jestem dumny, że, przy, że mam zaszczyt stać na czele formacji, w której pełnią służbę i pracują tak wspaniali ludzie jak Wy. Tradycyjnie na koniec Wam życzę, abyście zawsze po zakończonej służbie bezpiecznie wracali do swoich domów i aby zawsze w tych domach czekał na Was ktoś, kto ucieszy się z Waszego powrotu.
Święto Policji w Rzeszowie zakończyła policyjna defilada.
dwudziestego drugiego lipca Sejm wybrał Joannę Lichocką, Piotra Babinetza i Krzysztofa Czabańskiego do Rady Mediów Narodowych. Ich kandydatury zostały zgłoszone przez grupę posłów Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Rada Mediów Narodowych została powołana ustawą z dnia dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące szesnastego roku o Radzie Mediów Narodowych. Powołuje ona i odwołuje zarządy i rady nadzorcze T V P, Polskiego Radia i Polskiej Agencji Prasowej. Kadencja członków Rady trwa sześć lat. Piotr Babinetz wskazał, że dla Rady Mediów Narodowych jest i będzie ważne, aby oferta mediów publicznych była atrakcyjna dla większości Polaków.
Myślę, że są pewne pola, pewne obszary, które będę chciał, jeśli będzie taka możliwość, sugerować czy doradzać, w których kierunkach warto albo trzeba rozszerzyć działalność. Myślę tutaj z jednej strony o tym, aby w większym stopniu Polskie Radio i Telewizja Polska informowały o wydarzeniach w Europie Środkowo-Wschodniej, w Europie Środkowej, w Grupie Wyszehradzkiej, ale myślę też w całym obszarze Trójmorza i Międzymorza. Tak w kontekście napaści moskiewskiej na Ukrainę, jak i w ogóle z powodu tego, że trzeba jak najwięcej jednak działać w obszarze takiej tutaj Europy Środkowej pod kątem budowania pewnej wspólnoty, co jest pożyteczne dla Polski, ale też dla mieszkańców pozostałych państw Europy Środkowej. I drugi obszar to działanie w kierunku wzmacniania działań spółek regionalnych Polskiego Radia i oddziałów regionalnych Telewizji Polskiej, aby one starały się mieć jakby większą oglądalność.
W Krośnie został otwarty Dziecięcy Ośrodek Wsparcia. Prowadzi go Fundacja Wielkie Serce dla Dzieci, która od wielu lat pomaga w różny sposób rodzinom zastępczym. W ośrodku pomoc terapeutów oraz wolontariuszy znajdą jednak wszyscy, którzy takiego wsparcia potrzebują.
Spełnia się nasze marzenie stworzenia bezpiecznego miejsca z domową atmosferą, z zapachem domu, gdzie dzieci i rodziny znajdą wsparcie w każdej potrzebnej sferze. Ośrodek jest czynny od godziny ósmej do osiemnastej i dłużej. Mamy zajęcia, które trwają cały czas od godziny dziesiątej do osiemnastej. To są różne zajęcia, to są różne warsztaty, tutaj szkolenia dla rodziców, grupy wsparcia, warsztaty artystyczne, arteterapia. Mamy także terapię dla dzieci, psychologa, psychoterapeutę.
Dziecięcy Ośrodek Wsparcia nie może funkcjonować bez wolontariuszy, którzy bardzo pomagają fundacji. Obecnie prowadzona jest rekrutacja wolontariuszy.
Mamy otwarty nabór na nowych wolontariuszy. Niestety wolontariusze się też wymieniają, część z nich wyjeżdża na studia, więc nie, jest, nie są praktycznie cały czas tutaj na, na miejscu. Dlatego cały czas szukamy wolontariuszy gotowych do, do pomocy. Praca wolontariuszy polega przede wszystkim na y, pomocy takiej technicznej nam jako zespołowi fundacji, nie tylko na pomaganiu takim Rzeczowym, przenoszeniu jakichś rzeczy czy przygotowaniach jakichś wydarzeń, ale również przy pomocy w nauce dzieci, aktualnie przy mm, przygotowaniach dzieci z Ukrainy, nauka polskiego, spotkania z tymi dziećmi, jakieś organizowanie jakichś wydarzeń.
Ośrodek mieści się w Krośnie przy ulicy Bohaterów Westerplatte osiemnaście A. W ramach trzeciej edycji rządowego programu inwestycji strategicznych do siedmiu samorządów z powiatu jasielskiego trafiło łącznie ponad czternaście milionów złotych. Środki zostały przyznane tym gminom i powiatom, na których terenie funkcjonowały P G R-y. W Chrząstówce przebudowana zostanie droga prowadząca przez pola do Niepli.
W miejscowości Chrząstówka i Niepla mamy taką drogę, która zakwalifikowała się do tego projektu. Na tym terenie były P G R, przede wszystkim w Chrząstówce, stąd inwestujemy w Chrząstówkę. Otrzymaliśmy sporą kwotę, bo aż milion sześćset sześćdziesiąt pięć tysięcy przy wkładzie własnym zaledwie w wysokości trzydziestu pięciu tysięcy. Stąd y, będziemy w najbliższym czasie robić prace projektowe, ogłaszać przetarg, a potem budować tę fajną drogę, fajną drogę łączącą dwie drogi powiatowe, jedną w kierunku Przybówki, a drugą w kierunku Niepli. Pomiędzy tymi drogami powstaje nowa jakość, nowa droga, która będzie miała e, aby te funkcje, gdzie mieszkańcy będą mogli swobodnie dojeżdżać do pól, ale także mam nadzieję, że bardzo fajną funkcję taką rekreacyjno-sportową.
Droga powinna być oddana do użytku wiosną przyszłego roku. W Biurze Wystaw Artystycznych w Krośnie prezentowana jest wystawa malarstwa, która przyjechała do Krosna ze słowackiego Preszowa.
W roku czterdziestolecia naszej działalności pokazujemy takie wystawy, które bezpośrednio dotyczą naszych zbiorów, charakteru naszej działalności, ale jednocześnie podkreślamy, że współpracujemy z różnymi instytucjami, galeriami, także międzynarodowo. I jedną z form takiej współpracy jest kilkuletnia już kooperacja z, ze słowacką galerią Atrium. Słowacy, nasi przyjaciele, świętują piętnastolecie swojej działalności, my czterdziestolecie, więc łączymy tutaj siły i pokazujemy pracę ze zbiorów właśnie Galerii Atrium w krośnieńskim B W A.
Na wystawie widzimy ponad czterdzieści obrazów i fotografii, które są zebrane w kolekcji tej galerii, a ten zbiór powstał po prostu z kolejnych z darowizn, z kolejnych wystaw prezentowanych w tej galerii. Oczywiście mamy, mamy tutaj artystów polskich, bo Polacy tam od dawien dawna pokazują swoje dzieła. Są przede wszystkim słowackie, są czeskie dzieła artystów węgierskich i artystów ukraińskich.
Wystawa będzie czynna do czternastego sierpnia.
Serdecznie zapraszam na Festiwal Mocnego Brzmienia Rock in Jasło. Festiwal odbędzie się w najbliższą sobotę, trzydziestego lipca, rozpoczęcia o godzinie szesnastej. Miejsce to Jasło, przystanek Kwiatowa. Gwiazdą festiwalu będzie zespół Illusion, ale wystąpią również inne zespoły z naszego jasielskiego rynku o mocnym brzmieniu. Festiwal realizowany jest w ramach Jasielskiego Budżetu Obywatelskiego. Autorem projektu jest pan Adam Bucekowicz. Z tego miejsca serdecznie dziękuję za zaangażowanie, za determinację. Dziękuję również wszystkim, którzy się włączyli w organizację tego koncertu. Jestem pewna, że to będzie fantastyczna zabawa, że to będzie miejsce pełne energii, niezapomnianych wrażeń i radości. Serdecznie zapraszam, nie może Państwa tam zabraknąć. Do zobaczenia.